Włoska marka z Pessaro, oczywiście uratowana przez chiński koncern, podobnie jak to było z marką Volvo, a ja jestem przy gorącej nowości. Zobaczcie, mam tutaj dla Was Benelli Tornado, czyli bryła ścigacza 550, zawieszenie Marzocchi, hamulce Brembo, dwa cylinderki, oczywiście chłodzony cieczą, 56 koni. Lecimy dalej, kolorek taka ala biała perła z szarymi dodatkami. Zobaczcie sobie pozycję na tym sporcie. Dość duży kąt ugięcia w kolanach, ja mam 1,85 m, chociaż myślę, że odnalazłbym się na nim. Także już niedługo w naszej ofercie wypatrujcie go w salonach. Następna gorąca nowość od marki Benelli, pokazywaliśmy go Wam na roleczkach. Tutaj mamy BKX-a. Będzie występował w takiej wersji i będzie też na kołach szprychowych. To jest akurat 125 S, czyli wersja drogowa. I BKX ma, jak sama nazwa wskazuje, 125 cm sześciennych, 15 koni mocy, piękne LEDowe lampy, te wszystkie dodatki, handbary. Mocno taka, zobaczcie, aktywna pozycja. Ja bym powiedział, że jest to taka adaptacja może supermoto w 125. Zaryzykuję to stwierdzenie, najwyżej mnie zhejtujecie. Lecimy dalej. Może nieprzypadkowo na stoisku Benelli. Jaca my się widzieliśmy, ale do kamery też sobie pionę zbijemy.
Janek kupuje motocykl dla syna.
O, no może...
Teoretycznie, jak zrobi prawo jazdy.
No nie, ale Benelli było tylko jakby, wiesz, pierwszym wyborem, tak?
Okej. I wybór padł na który?
Ten Leoncino.
Okej, bardzo zgrabny motocykl. Oczywiście scrambler, czyli stylowy.
No nie, no właśnie o to chodzi. No młodzi ludzie mają swoje w głowie, bo mnie się ten Benelli podoba, ale to nie dla małolata niestety.
Imperiale 400, śliczny motocykl, taki można powiedzieć stary, dobry duch motocyklizmu. Chociaż tutaj też mamy nawiązania do klasyki. Ja osobiście wolę takie ze sznytem przynajmniej klasycznym, takie kształty neoretro, takie futurystyczne owiewki nie do końca mi pasują. A jak twoim zdaniem to Benelli się...
Nie, no super, właśnie obfotografowałem w każdą stronę i dzisiaj z synkiem mam naradę. Że jak zrobi A1, to mu kupię 125 jakiś fajny sprzęcik. No i pierwszy wybór jest na Benelli, ale zobaczymy.
I pierwszy wybór z reguły bywa najlepszy. A testował już?
Nie, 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 no nie ma prawa jazdy.
Ale u nas pod Motorlandem na parkingu myślę, że...
No to ja właśnie się umówiłem, że podjedziemy.
Masz, Jacka.
Umówił, Janek się umówił ze mną, mówię, nie chwal się, że nie ma prawa jazdy, przyjedziesz, ogarniemy to przecież, znamy się.
Tak, na parkingu delikatnie damy się przejechać.
Nie, no to super. To jesteśmy umówieni, ja na pewno się pojawię.
Dobra, ja lecę dalej, dzięki wielkie.
Super, dziękuję bardzo.
Pozdrawiam panowie.
Cześć Kuba.
No to.
Pozdro. I tam widzieliście małego scramblerka, 125, Leoncino. Leoncino, lew, lwiątko. Tutaj mamy większe lwiątko, bo mamy Benelli Leoncino Trail. I 47,6 konia, dwucylindrowy silnik, 500 i ona się różni od zwykłej wersji tym, że ma po prostu większe koła. Lecimy dalej. Klasykę w dobrym stylu. Bardzo się cieszę, że takie motocykle dalej są produkowane. Tutaj mamy 400 Benelli Imperiale, jednocylindrowy, moc lekko ponad 20 koni mechanicznych, ale te detale, to wykończenie powodują, że naprawdę można się w tym motocyklu zakochać. Chętnie bym go postawił pod jakimś pięknym pałacykiem i wykonał mu taką wizerunkową sesję zdjęciową. Jest śliczny. Hit sprzedażowy, absolutna petarda. Benelli TRK 702 występuje też w dwóch wersjach, na kołach aluminiowych i na kołach szprychowych. Jak widać, Benelli cały czas nie zwalnia tempa, znajduje swoich nowych fanów, nowych nabywców, więc zainteresowanie jest bardzo duże i słusznie. W dużym skrócie, dwa cylindry, 70 koni, 700 pojemności, motocykl, któremu naprawdę możecie zaufać. Tutaj macie jego braciszka, tylko że w wersji drogowej, szosowej, na wspomnianych właśnie kołach aluminiowych. Piecyk jest ten sam, 700, motocykl gotowy na wyprawy. Jacku, a ty co powiesz na temat Benelli TRK 702? Oprócz tego, że jest hitem sprzedażowym, że pokochali go motocykliści, to z twojego punktu widzenia?
Ale uważasz, że ja się znam na motocyklach, tak?
Tak, chyba tak.
To skoro cię znam, fajny motocykl.
Wiem, że zaglądasz tu i tam w motocykle. <laughs> Widziałem.
Naprawdę. No cóż tu mówić, no najlepiej przyjechać do Motorlandu, sprawdzić samemu, ocenić.
No właśnie.
Ja jedyne co mogę powiedzieć, mi się podoba.
Dzięki, Jaca, także ponawiamy zaproszenie do Motorlandu. Lecimy dalej. Benelli 752S. Mnie on jednoznacznie kojarzy się ze starym, dobrym Ducati Monster z kratownicową ramą. Tutaj mamy dwa garki w rzędzie, 76 koni mocy, czyli jest całkiem nieźle. Motocykl dobrze wyważony do sportowej, miejskiej jazdy. Myślę, że spokojnie możemy go też zabrać na tor. Zobaczcie, jak tutaj wydech jest zaprojektowany. Te detale naprawdę robią wrażenie. I co ważne, już właśnie na stokowym wydechu ten motocykl naprawdę dobrze brzmi. Benelli 752.